Siema, z tej strony Kacper i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To nie jest odcinek, tylko chcę podziękować za 1500 wyświetleń i za prawie 70 subów. Dzisiaj doszło mi ich 7, zobaczyłem. Rekord to był dniowo 21 i muszę wam coś pokazać. Moja koza. Ładna jest? Jak chcecie więcej z nią odcinków, to piszcie w komentarzach. Lajkujcie filmy. Koza! Kózka! Kózka! Ładna, co? A najlepsze w tym jest, że rogów nie będzie miała. Jestem na jakimś placu, bo tutaj jest dużo trawy. Chyba idę zaraz z nią do domu. No to... O, i jeszcze jest taka jedna sprawa, że... Co ja miałem mówić? A, że nawet, że 40 ponad procent osób, które mnie oglądają, nie subują mnie. Smutno mi się robi. Koza, koza, koza. Powiedz im, żeby zostawili lajka. Koza i suba na moim kanale. Bo 2000 wyświetleń wbijam i 70 subów. Może na 100 pokażę twarz. O, i zapraszam na jej Instagrama, koza_Zoe. Wszystko z małej. Do następnego odcinka. Cześć!